Nie, nie ma innego wtedy. Później to pomoc Martyna wtedy.
No to było tak samo karta. Jakie są twoje marzenia za...
I wiecie, że to jest pierwszy stan USA.
Jest sobota, 12 kwietnia, a to kolejny odcinek Poranka na Synaju. Bez przedłużania zapraszam na Synaj Good News. Ekstremalna Droga Krzyżowa, czyli przeżycie Wielkiego Postu w nieco inny sposób. 11 kwietnia w Kościele Księży Misjonarzy w Tarnowie rozpocznie się kolejna edycja Ekstremalnej Drogi Krzyżowej. Uczestnicy pokonają pieszo dystans 40 km w ciszy i kontemplacji poszczególnych stacji Drogi Krzyżowej. Celem tego wydarzenia jest nie tylko fizyczne przebycie trasy, ale przede wszystkim przemiana duchowa. To moment, w którym można zmierzyć się z własnymi słabościami, przemyśleć życiowe decyzje, a nawet odnaleźć sens w cierpieniu. To spotkanie z Bogiem, które działa w milczeniu, zmęczeniu i ciemności. Pisankowy desant na tarnowskim rynku. Pisankowy desant to coroczna inicjatywa, podczas której centrum Tarnowa zostaje udekorowane tysiącami kolorowych pisanek. 8 i 9 kwietnia odbyła się kolejna edycja, podczas której na rynku zawisło ponad 6000 kolorowych jajek, wykonanych podczas poprzednich edycji oraz przez dzieci z tarnowskich przedszkoli. Niedziela Palmowa, czyli ostatnie przygotowania do Wielkanocy. 13 kwietnia będziemy obchodzić Niedzielę Palmową. Jest to ważne dla Kościoła święto upamiętniające wjazd Jezusa do Jerozolimy, gdzie tłum witał go liśćmi palmowymi. Dzień ten rozpoczyna też Wielki Tydzień, czyli ostatni dzień do Wielkanocy. Historia w tle. W 1961 roku Jurij Gagarin stał się pierwszym człowiekiem, który poleciał w kosmos, wykonując historyczny lot na pokładzie statku kosmicznego Wostok 1. Był to duży krok w kierunku dalszej ekspansji kosmosu w XX wieku. W 1989 roku upadł mur berliński. To wydarzenie stało się symbolem rozłamu komunizmu, rozbijając dotychczasowy porządek podzielonych Niemiec. Imieniny obchodzą dzisiaj Damian i Andrzej, a jeśli chodzi o święta nietypowe, to mamy Międzynarodowy Dzień Kosmonautyki i Lotnictwa. Wspomniałem już o Niedzieli Palmowej, a skoro Niedziela Palmowa, to przede wszystkim palmy. Dlatego zapraszam na rozmowę z kobietą, która wie o nich praktycznie wszystko. I dodatkowo, skoro palmy, to i konkurs palm lipnickich, o których też dzisiaj będziemy dużo mówić. W studiu jest już ze mną pani Agnieszka Żołna-Zdunek, czyli dyrektor Gminnego Centrum Kultury w Lipnicy Murowanej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na początku chciałem spytać, jakie są początki konkursu na palmy lipnickie?
Wszystko zaczęło się w 1958 roku, kiedy to Józef Piotrowski, mieszkaniec Lipnicy Murowanej, wymyślił, żeby taki konkurs zorganizować, ponieważ tradycja wykonywania palm w Lipnicy sięga od wieków. Ale w tym właśnie czasie, w 1958 roku, tych palm w kościele na mszy świętej pojawiało się coraz mniej.
W związku z czym pan Józef Piotrowski pomyślał, że dobrze by było czymś zachęcić mieszkańców Lipnicy, aby te palmy wykonywali w większej ilości. I tak powstał pomysł, aby zorganizować konkurs na największą, najpiękniejszą lipnicką palmę. No i tak to się zaczęło i trwa już 66 lat.
To skoro wiemy już, jakie są początki tego konkursu, to może teraz jakie są jego zasady?
Regulamin jest bogaty. Palma lipnicka musi zostać wykonana z naturalnych elementów. I są to głównie wiklina. Z wikliny budowany jest trzon palmy. Wiązania tej wikliny również muszą być wiklinowe. Te najwyższe palmy, wysokie, najwyższe palmy w środku wzmacniane są drewnianą tyczką. Palmy są ozdabiane bibułowymi kwiatami i wstążkami, w czubie zatknięta trawa stawowa. Wszystko, tak jak powiedziałam, musi być naturalne. Nie możemy do budowy palmy używać żadnych elementów metalowych, drutów, gwoździ, sztucznych sznurków.
A jakie role przy budowaniu takiej palmy przyjmują mężczyźni, a jakie kobiety?
No właśnie, tutaj podział jest znaczny, dlatego że tym trzonem palmy, czyli głównie tą stroną wiklinową, zajmują się mężczyźni, chłopcy, dziadkowie. Natomiast wystrojem palmy to już kobiety, dziewczyny wykonują kwiatki i te wstążki bibułowe. I jeszcze zapomniałam dodać, że jest jeszcze do strojenia palmy jest jeszcze wykorzystywany bukszpan, taka zimozielona roślinność. No i tak jak powiedziałam, kobiety dbają o estetykę i ten wizualny wygląd, o tą dekorację. I dobierają kolory, dobierają kwiaty, dobierają wstążki.
Pamięta Pani, o jakiej długości była największa palma, którą Pani widziała?
W 2019 roku został ustanowiony rekord wysokości, dotychczasowy rekord wysokości lipnickiej palmy i wynosi on 37 metrów i 78 centymetrów.
Ile trwało przygotowanie takiej palmy?
Kwiaty do takiej palmy, kwiaty trzeba zacząć robić już po świętach Bożego Narodzenia, bo na taką ponad 30-metrową palmę tych kwiatów potrzebujemy ponad 300. Więc mają co robić dziewczyny w długie zimowe wieczory. Właśnie zajmują się tym. Ważnym elementem też do takiej dużej palmy jest pozyskanie tej tyczki w środku, tej drewnianej tyczki, która stabilizuje palmę, więc to też mężczyźni szukają już dużo wcześniej, taką tyczkę dopasowywują. No i później Na miesiąc pewnie wcześniej też gromadzą wiklinę i już na kilka tygodni, tydzień, dwa, trzy zajmują się już przygotowaniem tej palmy właśnie u siebie w domach.
Już troszkę Pani teraz o tym powiedziała, ale w jaki sposób mieszkańcy Lipnicy przygotowują się do tego wydarzenia?
Przede wszystkim ci, którzy chcą uczestniczyć w konkursie, no to muszą wykonać palmę, więc robią to albo indywidualnie, albo całymi rodzinami. Rodzicom pomagają dzieci. Tak jak powiedziałam już, każdy ma swoje podzielone role. Młodsi uczą się od starszych, ponieważ to też jest piękne, że ta nasza tradycja lipnicka jest przekazywana z pokolenia na pokolenie i obserwujemy to w konkursie również, że jak kiedyś dziadek wykonywał palmę, to dzisiaj jego syn, a za kilka lat pewnie i wnuk też taką palmę przyniesie do konkursu i postawi na lipnickim rynku.
Czyli ta tradycja cały czas, jak Pani mówi, jest kontynuowana także przez te najmłodsze pokolenie.
Oczywiście my mamy w konkursie tym palmowym mamy 5 kategorii. 5 kategorii wysokości, bo tak są oceniane palmy i zgłaszane do konkursu, w zależności od wysokości. I mamy taką kategorię palm dziecięcych, to są palmy do 3 metrów wysokości i te palmy oceniane są w biurze organizacyjnym, więc każde dziecko, najmniejsze nawet, które przyniesie palemkę zrobioną zgodnie z tą tradycją konkursową, otrzymuje dyplom i nagrodę i wędruje, jest dumne, że dostało nagrodę i że taką palmę do konkursu mogło zgłosić. No i dodatkowo mamy jeszcze pozostałe 4 kategorie, które ocenia komisja konkursowa i to są palmy niskie, średnie, wysokie i najwyższe.
A jaką popularnością cieszą się ostatnie edycje tego konkursu? Było dużo turystów?
Coraz większą. Coraz większą. Na brak gości nigdy nie możemy narzekać. Do Lipnicy przyjeżdżają tłumy, z czego my, organizatorzy, jesteśmy ogromnie zadowoleni i jest to dla nas co roku motywacja i mobilizacja, żeby ten konkurs pięknie przygotować i przeprowadzić. Myślę, że trochę ta ilość gości zależy jednak od pogody, ale mieliśmy już pogodę różną na Niedzieli Palmowej i turystów, gości nigdy nam nie brakowało. Zainteresowanie jest bardzo duże.
To w jaki sposób tak naprawdę ten konkurs wpłynął na życie kulturalne miejscowości?
No, przede wszystkim myślę, że promocyjnie bardzo rozsławił to miejsce, Lipnicę Murowaną. Dzisiaj, jak jedziemy do innych miast, do innych miejscowości i mówimy, że My jesteśmy z Lipnicy Murowanej, to tamtejsi mieszkańcy nas pytają, o to z tej Lipnicy, gdzie te wysokie palmy? No my mówimy tak, właśnie jesteśmy wtedy tacy dumni, że ta Lipnica Murowana, nasza mała, piękna Lipnica jest znana przez ten konkurs, myślę coraz bardziej, no i to nas bardzo cieszy i myślę, że to jest ważne, to jest nasza piękna, lokalna tradycja i ta kultura tradycyjna bardzo dobrze i mocno łączy się z kulturą chrześcijańską właśnie w tym dniu.
Dziękuję Pani bardzo za rozmowę, a Was zapraszam do tego, abyście sami zobaczyli, jak wygląda ten konkurs. Na dziś to wszystko ode mnie, ale już teraz zapraszam Was na specjalne wydanie Poranka na Synaju w Wielką Sobotę o godzinie 8.